Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Ustawki. Z tej strony sheewood i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z serii, w sumie jakiej serii? Wbijania po prostu rankingu <laughs> na ustawkach. Dobra, i kogo my tu mamy do wyboru? E, Mistrz Roka W. Działanie pasywne co trzy tury otrzymujesz bazową kopię najbardziej wysuniętego na lewo na lewo karty w twojej ręce. Okej. Gdy kupisz kartę równowartości dwudziestu poziomu, otrzymujesz nagrodę za trójkę. Co trzy tury otrzymasz bazową kopię. Dobra, pójdziemy pod to, zobaczymy.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Kolce zwierzę, murloki, naga, piraci, smoki. Hmm. Może te kolce zwierzę w tym razem?
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Ojejku.
Powodzenia w walce!
No ciekawe, czemu tutaj nic nie wystawione, nic nie kupione. Czy to siawczy?
Naprawdę dobrze ci idzie.
Hmm. Sobie po prostu poziom. Nagi odpadają, murloki też mi się pod nich chce iść. Piraci, no nie jestem przekonany do tego buildu też. No smoki albo kolce zwierzę, no to zobaczymy. Na ten moment widzę, że tutaj kolce zwierzę. No ale to jedna postać, zacznę dopiero w praniu dalej co będzie.
Powodzenia w walce!
No i tutaj się wpierdol szykuje.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Każdy drugi zaklęcie z karczmy otrzymuje plus jeden. Daj twojemu smokowi z lewej z lewego plus jeden. Okej. Kurczę. Może spróbujemy te smoki. Ja bym zrobił teraz tak, że kupimy tego i tego. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Powodzenia w walce!
O. Miał tych piratów niestrasznych, nieszczęsnych.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Czy, czy jeden. Dobra, i co my tu mamy do wyboru? Na początku twojej następnej tury otrzymujesz cztery sztuki złota i wybierasz pomniejszą ozdobę. Okej, to kojarzymy, już kiedyś miałem. Na początku tu, każdej tury otrzymasz trzy losowe zaklęcia z karczmy. Na początku każdej tury rzucasz pięć losowych zaklęć z karczmy. Na początku następnej otrzymasz cztery złota. Do ataku przyjaznych sojuszników dziewięć razy. Kurczę, chyba to wybierzemy. Jakoś mnie tamte nie przekonują te zaklęcia. Aż tak. Mm. No i kupimy sobie te dwa smoki, które tu są. No i trochę śpiący już jestem. Więc pewnie dzisiaj sobie nagrywam ostatni odcinek. Choć jeszcze zobaczymy, bo no Hearthstone mnie coś ostatnio wciągnął. Jeszcze chciałem sobie Wiedźmina pograć, ale na razie jakoś tak nie ciągnie mnie do niego. Ani do ligi. No ale zobaczymy. Ale pewnie po tej gierce na pewno sobie jakąś kolacyjkę zrobię. Myślałem nad omletem. Pewnie sobie coś obejrzę. Możecie dać znać, czy macie jakieś fajne seriale do polecenia, bo ostatnio pokończyłem wszystkie seriale, <laughs> które mi się podobały.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Między innymi Koło Czasu. Jestem ciekaw, czy ktoś kojarzy ten serial. Bardzo mi się spodobał, jeżeli chodzi o fabułę. A w sumie nie było chyba jakoś, nie było o nim jakoś głośno. Więc jestem ciekaw właśnie, czy, czy kojarzycie. Możecie napisać. I możecie polecić jakieś inne seriale. Jakieś fantasy, akcje, ewentualnie psychologiczne, detektywistyczne. Coś takiego by mnie interesowało.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Jeżeli macie, to śmiało polecajcie. Nic, dobra.
Niestety one się nie stakują na stałe, więc chyba pójdę w level, kupimy tego smoka. Licząc, że zrobią nam się złote potem. A na razie będą się po prostu boostować same siebie. Zobaczymy, co ta naturalna równowaga nam da. Czy nagroda za trójkę to jest za to, że zdobędziemy złotą postać i to jest nagroda za trójkę? Nie mam pojęcia. Po co mi tutaj idą murloki, piraci, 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 ja pod smoki, kolce zwierzę, mieszanka stronników. Okej, czyli nikt jakoś tak stricte pod smoki na razie nie, nie idzie.
I jeszcze możesz się odkuć.
Okej, jeszcze dwa razy zaatakujemy i questa wykonamy, więc pewnie w kolejnej rundzie, w kolejnej walce uda się już to zrobić.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Okej, to jest spoko, myślę, że teraz na początku farmić. Kupimy sobie zaklęcie, odświeżymy sklepik. Ale nic ciekawego. Za każdym razem, gdy rzucisz zaklęcie z karczmy, daj twoim... Ok, za każdym razem, gdy inny przyjazny smok atakuje, daj mu ok, daj innemu losowemu przyjaznemu. E, chyba bardziej mnie to interesuje na ten moment. No ale na pewno fajnie by było dostać jeszcze jakieś smoki, które będą te statystyki sobie zachowywać. A nie wiem, czy one nie są na czwarty poziom dopiero. No tych, co ja mówię. Chociaż nie. To są te na drugi poziom, więc już powinny być. To chyba plus trzy, plus jeden było tylko na daną rundę, jak dobrze pamiętam.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Niestety.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, jeden okrzyk bojowy każdej turze aktywuje się dodatkowy jeszcze raz. Otrzymujesz dziesięć sztuk złota za dwie tury. Wybierz stronnika, następnie wybierz stronnika z poziomu wyższego o jeden, z którego go przemienisz. Ok, za pierwszym razem, gdy przyjazny stronnik zginie w każdej walce, daj jego maksymalne statystyki. Są. Myślę, że to mnie najbardziej będzie interesować. Ja rozumiem, że to kosztuje dwa golda, tak? Okej. Tego smoka chętnie kupimy. Zrobimy poziom, dobra, zobaczmy. A nie, to nie kosztuje dwa golda. Eee... Kupimy sobie to zaklęcie.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Jakiego o, mamy tego smoka. No, czyli robimy blokadę. Niego na pewno chcemy kupić. Aktywuj okrzyk bojowy twojego stronnika najbardziej wysuniętego na prawo. Czy ja mam jakieś okrzyki bojowe? To jest pytanie. Właśnie nie mam nic, więc tego smoka raczej nie będziemy chcieli w ogóle też. Ale to zobaczymy.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Czy mogłem tego smoka wystawić za tego? Chociaż liczę dalej, że wiecie, że jeszcze mi przyjdzie, żeby złotego zrobić. No dobra, tutaj ładnie się udało.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Nie kupił mi tej premii. Nie wiem, nie umiem chyba z tego korzystać. Dobra, kupimy sobie to zaklęcie. Znaczy kupimy, zużyjemy. Kupimy tego smoka. Zobaczmy, co dostaniemy. Okrzyk bojowy i agonia, otrzymujesz błyszczący pierścień, okej. No i tak wolę tego smoka. No nie jestem do niego przekonany. Myślę, że nie będzie mi potrzebne. Bo to w razie czego zawsze mogę mieć, użyć w tym samej rundzie nawet.
No takie średnie te rzeczy. Teraz tak. E... No nic, do tego się pozbędziemy. Wystawimy to, wystawimy to. Tego też się pozbędę, wystawimy to. Yy... I wystawimy sobie go gdzieś tu na początku. Zdążyłem kupić nawet, spoko.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dobra, tego lubię sobie wystakować, bo spustujemy sobie te zaklęcia. No i zajebiście. Udało się wygrać.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dobra, smoków tutaj nie ma nas interesujących. Chyba raz mogę odświeżyć. No okej, no i mamy smoka, idealnie. Zobaczmy, co dostaniemy. No nic ciekawego. Ja po prostu go wystawię. I to sprzedamy. To nas też nie będzie interesować docelowo, ale nie mam na razie nic na podmiankę. No, kupimy monetę, w takim razie odświeżymy. No co, no myślę, że kupię tego, wystawię tego.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Tego sprzedamy na razie. Okej. Spoko. Eee, to możemy sobie zagrać. I co? Myślę, że możemy dać moim... To sobie zostawimy na koniec. Zobaczmy, co tu jeszcze dostaniemy. Myślę, że tego możemy zboostować. Sobie tego możemy zboostować.
Dasz sobie radę.
Okej.
Masz dużą przewagę.
Mój kolega ma tą samą strategię co ja. <laughs> Z czego widzimy.
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Dobra, i co? Użyjmy tego zaklęcia. Dobra, to będzie do wywalenia. Dobra, zrobimy ten poziom. Odświeżymy raz. Eee, no nic ciekawego. Kupmy to. Dajczym przyjaznym smokom boską tarczę. To będzie spoko. Tego nie chcę. Wystawmy sobie to. Mm, tak, trzy losowe czary dzieła. Dobra. Tego sobie wzmocnimy. Tego sobie wzmocnimy. Tutaj rzucimy to zaklęcie. Tutaj wzmocnimy sobie. I tego na razie nie chcę używać. Tak wiem, okrzyki bojowe nie są dla nas. Możemy trzy golda, ale to nas nie interesuje. Te smoki też będą do wymiany. Tylko dalej się zastanawiam, wiecie, w jaki sposób to rozegrać. Już powoli byśmy mogli tam dać na przykład tego, to za każdym gdy inny przyjazny smok zaatakuje. Mógłbym tego wystawić na początek, żeby atakował dwa razy. Żeby się właśnie, wiesz, ta furia też nałożyła.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No i to jeszcze zobaczymy. Niestety, nie przeżył. Dobra, tutaj ładnie poszło. Tu nie zginął, więc <laughs> nie dostaliśmy tych boostów.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Na niego by fajnie było prowokację jakąś dać, ale nie widzę tutaj żadnego, wiecie, skilla, który da prowokację.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Hmm. Pod to chyba nie chcę iść. To sobie chętnie zagramy.
Solidny, strategiczny wybór.
Możemy sobie jeszcze raz odświeżyć.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
To już te karty są tak zboostowane, że fajnie jakby <laughs> dało się na nie coś nałożyć, nie? Może zamiast tego dałbym tego na drugie miejsce. W sumie nawet nie wiem, skąd on ma teraz tę tarczę. A, bo on zachowuje po tym. Zajebiście. To zajebiste. Ty, to bym rzucił tak. Zagramy sobie tak raz, bo wydaje mi się, że on dostanie furię wichru, wiecie? I nałożymy na niego ataki. Nie wiem, czy to działa w końcu.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Dobra, to spoko. Tak, jakby fajnie, by on zaatakował. Bardzo bym chciał, żeby on zginął. Ale niestety nie zginął.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Jaka nie? On zachował sobie furię tego, zajebiście. Dzisiaj nawet na drugim miejscu mogę dać. Ja dalej nie zrobiłem tej szóstki. Dobra, zróbmy.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta. No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Ten smok mnie nie interesuje, naga to, to średnia.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Kolce zwierzę, smok pirat, smok. No to są takie, no. No niefajne karty. Pytanie, czy ja chcę, żeby ona pierwsza atakowała. Czy mogę to zamienić?
No i tak ma furię. Możemy tak to nawet zrobić. Nawet tak. <laughs> Zobaczymy, jak to się potoczy. A już topka jest gwarantowana. Nie ma już limitu obrażeń, więc fajnie by było, żeby nie dostać za mocno, jeżeli bym przegrał. Eee, jest, no jest duża szansa, że ktoś z nich odpadnie. Tak, my walczymy ze sobą i walczą ze sobą, więc top trzy nawet powinno być. No chyba, że nas ten tutaj teraz zabije.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Więc tutaj ciekawe rzeczy. Na przykład tej karty w ogóle nie miałem. Tego może zabijać bez problemu, on nie jest potrzebny do niczego. Okej. Z czego widzę, to raczej przegramy tutaj. Nie fajnie się to porozkładały te obrażenia. Coś mi tu lata. Sorki za ten. Bo liczyłem, że pozabija coś. Byle nie dwadzieścia sześć. Ja pierdolę, no to trzeba być rudym. No teraz się limit skończył, no nie mogłem nikogo naprawdę tam dobić. Ale ta gra mnie czasami denerwuje. <laughs> Ale no dobra, no wygrana, trzecie miejsce. Ale no czuję niedosyt, bo tutaj na spokojnie muszę było tą topkę zrobić. Z tamtym gościem. No kurde, no nie fajnie. Dobra, w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i trzymajcie się.